Na miejsca.
Zapraszamy Was na krótką relację z Mistrzostw Województwa Kujawsko-Pomorskiego na pięćdziesięciometrowej pływalni, które odbyły się trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To już kolejna edycja mistrzostw organizowanych przez Kujawsko-Pomorski Związek Pływacki. Na pływalni Astoria w Bydgoszczy stawiło się trzydzieści jeden reprezentacji klubowych, w tym łącznie pięćset sześćdziesiąt dziewięć zawodniczek i zawodników. Tegoroczne mistrzostwa dla wielu młodych pływaków były pierwszym spotkaniem z pięćdziesięciometrową pływalnią, a dla zawodników starszych był to jeden z ostatnich sprawdzianów przed letnimi mistrzostwami Polski. Prawo startu w zawodach mieli wszyscy zawodnicy zrzeszeni w Kujawsko-Pomorskim Związku Pływackim, którzy podzieleni byli na osiem kategorii wiekowych. Na pływalni stawiło się wielu utytułowanych pływaków, wychowanków kujawsko-pomorskich klubów sportowych, medalistów i mistrzów Polski, więc emocji i szybkiego pływania nie brakowało. Właściwie w każdej kategorii wiekowej mieliśmy okazję oglądać niezwykle emocjonujące wyścigi. Mamy nadzieję, że i takie będziemy oglądać na letnich Mistrzostwach Polski, gdzie oczywiście nasze kciuki są zaciśnięte i kibicujemy wszystkim zawodnikom naszego regionu. Celem tych zawodów było nie tylko sprawdzenie dyspozycji zawodników, ale i promocja tego sportu. Niezmiennie zapraszamy wszystkich rodziców i dzieci do rozpoczęcia przygody z pływaniem i trenowaniem tego pięknego sportu. Na terenie naszego regionu znajduje się wiele klubów pływackich, praktycznie w każdym zakątku naszego województwa. Jeśli macie dziecko w wieku szkolnym i chcecie zadbać o jego zdrowie i bezpieczeństwo, a może chcesz, aby zostało pływakiem, koniecznie zapisz je do jednego z klubów działających na terenie naszego województwa, gdyż tylko profesjonalni trenerzy-instruktorzy gwarantują odpowiednią jakość zajęć. Oczywiście żadne zawody nie odbyłyby się bez Was. Drodzy pływacy, gratulujemy Wam wytrwałości i pracy na treningach. Z serdecznymi pozdrowieniami także dla wszystkich trenerów, całej kadry sędziowskiej i działaczy. Do miłego zobaczenia. Z pływackimi pozdrowieniami.